Cześć, z tej strony Seba, a ze mną jest tutaj Antek, którego niestety nie słychać, bo mam zbugowany dźwięk z imprezy. A więc jak będzie się czegoś pytał, to ja będę mówił za niego. Na przykład ile za, najwięcej zarabiałeś, no to będę to powtarzał i będę odpowiadał. Bo i chcieliśmy zrobić filmik, ale coś nam nie wyszło. Antek, ty tam może się do mnie odzywać, na filmiku nie będzie tego słychać. Dziś chciałbym nagrać jeszcze jedną metodę. <laughs> Tak, e, dzisiaj, dzisiaj nagram jeszcze jedną metodę na szybkie zarabianie. E, e, to będzie z, z rodziny Street Racingu. Wchodzimy w Street Race i wchodzimy w zachodni Harlem. Ja tutaj akurat robiłem ten wyścig. Zarabiałem na nim, bo się opłaca go robić. Najlepiej to robić e, Astonem Martinem Vanishem, Vanquishem, nie wiem jak się mówi, kurde. A Antek, coś tam cicho. Przecież ciebie i tak nie słychać. W Vanish, ja, ja mówię na niego Vanish, po prostu, mówię na niego Vanish. Vanquish, Vanquish, tak. Tak, dobrze mówię Antek, to jest Vanquish. Na wyścigu też można oszukać trochę grę. Można też znaleźć trochę skrótów. Jak w naszym Rally Crossie starym. Nie, nie powiem, że starym odcinku, ale po prostu w odcinku tamtym. Tak, poprzednim. Dobrze tu mówisz, Antek. No tak, startujemy tu, tu se trawką.
Feel like going for a little drive today?
Śmigamy boczkiem. Jak Arnold Boczek. Cio. Zrób przez trawkę, bo ty tu hamują, a nie hamują. O Jezus Maria, myślę, że oni zawsze hamują. Dobrze. Tutaj skrócik. O Jezu, kamień! Chłop to się wdupił na pół metra. A więc tak. E, przeliczyłem, że jak będziemy grali godzinę, w godzinę, e, jak będziemy grali ten wyścig ciągle w kółko, to możemy zarobić około dziewięćset tysięcy dolarów. Tak, aż tyle, Antek. dziewięćset tysięcy dolarów. A stać nas na y, nawet najgorszą klasę z jakiegoś auta. Stać nas na wszystkie, y, wszystkie klasy aut. Ja się zagadałem, mam, wyrąbałem w budynek. E, można kupić Formułę jeden, e, jakieś driftowozy, do drag racingu, inne, do innych rzeczy. Po prostu da się kupić. To się naprawdę opłaca ten wyścig robić. To są dwa kółka, dziewięćset tysięcy, naprawdę fajna kwota. Tu może się trochę postresować, a więc ten wyścig nie jest nudny. I to was bardziej wciągnie niż tamte krosy, bo tamte krosy były naprawdę nudne, jak się nim jeździło.
Tak, a to dobrze mówi? Tak, nie będzie się nam nudzić i będzie chciało nam się zarabiać. Tak. Ja i to mówię tak. <laughs> Pieniądze psują człowieka, ale w The Crew zawsze są dobre. <laughs> O, aby się wdupił. O, ale żebym się wdupił w taryfę. A i właśnie po update'cie wielkim Inner Drive można nitro używać w locie, co bardzo pomaga. Czasami można tak odpalić swoje nitro, że lecisz jak rakieta, nie wiem. Po prostu jak rakieta lecisz. Już są jakieś turbosilniki w ten, w furze. I to też działa na naszych ee, łodziach. Więc tak. Mamy to. I żeby najlepiej zarabiać, na czym nam zależy, zaraz wam pokażę, co trzeba zrobić. O, mam level up. Co? Chłopie! Trzy złote części! Co? <laughs> Tak, bardzo dobrze. Antek, Antek się pytał tutaj, czy to jest dobrze. Ej, wytyfy? Policja? Eee, wytyfy? Nie ma kierowcy. Siedzi zaparkowany. A więc tak, żeby, jak chcecie na przykład fanów zdobyć, kasę, to wejście w pilota swojego, punkty ikony i macie punkty ikony e, wygoda. Ja naprawdę chcę pieniądze, a więc wymaksowałem wszystko na bogacza. Jak ktoś chce mieć dużo fanów, maksuję popularny. E, tak mam. Jak ktoś chce mieć największe łupy, to bierze poszukiwacz złota. A y, i tak, jeszcze farciarz, jak chcecie mieć lepsze łupy, na przykład żeby były złote. A tutaj to już są takie dla was, takie byle jakie. Byle co możecie tutaj wybierać. Bo jak chodzi o pieniądze, to wiadomo, że pie- wybierzemy z pieniędzmi. O Jezu, ile mu tu update'ów. Yy, tak. Aktywności, dobrze. Teraz to był Street Race najlepszy. Teraz pokażę wam drift. W drifcie to jest terminal D. Ja szczerze nie robię tego, bo patrzcie, mam za słabą furę. W terminalu D. Klikam podróż i lecimy. Tu naprawdę łatwo się driftuje, bo nigdzie nie zahaczysz o żadną budkę z hot dogami albo coś na mieście. Tylko że to jest na lotnisku. Tam prawie o nic nie zahaczysz. A taka, ty miałeś się mnie coś czasami pytać, ty, ty cicho siedzisz mi tam.
No, jak wyczuć moment? No pyta się, ile zarabiam, albo coś, nie wiem. No pyta się, czy łatwo się driftuje, łatwo się jeździ, przyjemnie. Czy... Wystarczy skręcić, auto samo driftuje. Tyle powiem. <laughs> No tak, na kierownicy... No chyba, że tak, tak.
This is all about you.
Ja nie jestem wczuty w drifty. Ojej, no mój brat znowu mi tu pięć godzin będzie mi tu przylatywać z tym tabletem, żeby mu bajki włączać. Najbar naj, najbardziej jakie auto lubię, to jest McLaren P jeden e, od bossa rodziny Street Racingu. Au, Nathan, nie szczyp mnie! <laughs> Przepraszam za brata. <laughs> Gdzie się tu śmiesz? E, tak, to jest McLaren P jeden od bossa z rodziny Street Racingu.
Them out of your mind.
On mi się bardzo strasznie podoba, bo na, ma piękne kształty, pięknie się nim jeździ, pięknie skręca, o to mi chodzi. Naprawdę na wyścigi, jak się, się zacznie nudzić, spojrzysz trochę, włączysz kamerę pierwszoosobową, chce ci się po prostu robić te wyścigi, takie długie, straszne, długaśne. Aj, kur... A... Nie! O, bym zasadził.
Just keep to your line.
E, tak? E, jaki motor najbardziej lubię? Nie wiem, czy dobrze powiem jego nazwę, ale to jest e, Monster. Coś takiego, Monster, potwór, coś takiego. Coś w tym stylu, taki motor to jest. Bardzo dobrze się nim skręca i ogólnie jest bardzo fajnie zbudowany. Na, na wyścigi terenowe jest bardzo zbudowany. Bardzo dobrze zbudowany, tak. Ja bym chciał właśnie teraz zaśpiewać taką jedną piosenkę, ale mi pewnie mój kolega Kacper pewnie by mnie od razu zgłosił, bo on lubi dokuczać. Ten Drift Racing bardzo fajny, bo tutaj się trzeba skupić, ale trzeba mieć dobrze ten, dobre auto, żeby jeździć na asie. Ale ja nie mam e, zbyt dobrego auta, bo ja nie przepadam za driftem, e, wyścigami driftowymi. E, E, An Aha, a Antek mnie się tutaj pyta, jaką łódź najbardziej lubię w The Crew dwa. To jest taki, ba-, bardziej powiem, taki s-, największy stolec, taki to jest stolec zamiast łódź. E, to jest najlepsza łódź, e, w grze, najdroższa.
Good news, Fujimura is staying in, and it's all thanks to you.
Bardzo... No tak ala jachcik, jak to taki jeden youtuber nagrywał. Ten ala jachcik. Antek. Tak. Tym stolcem bardzo dobrze się gra. Nie możesz pograć. Dobrze. To, to był sposób na e, driftach. Na e, drag racingu nie pamiętam, jaki to był wyścig. Bo mam sto procent zrobione tak czy siak, ale nie pamiętam. E, może nie wiem, może Santa Monica, nie wiem, Bill Fowler, ale Bonneville jest mega, bo tam na końcu jest mega skok nad e, ciężarówkami. Uuu, mu-, musisz kończyć. A poczekaj jeszcze chwilę, e, bo tutaj jeszcze jest taki wyścig, Nowy Jork, bardzo dużo pieniędzy, już mówiłem o tym. I Hollywood, też się bardzo przyjemnie robi. Tak, tak, mówiłem w poprzednim odcinku. A więc tak, no to chyba było na tyle, bo naprawdę mi się nie chciało tego robić o-, odcinka, bo naprawdę nie chciało mi się go robić. Yy, no więc to chyba na tyle, no to cześć, czołem, do następnego.